Siemano, z tej strony Ewant, to oczywiście dzisiaj sobie zagramy gierkę na Simple Edicie, po polsku prosta edycja. Jak nie wiecie, co to jest, to możecie edytować ściankę jednym przyciskiem, bez ruszania myszki. Ja tylko przypomnę, żebyście dołączyli na mojego Discorda, linka macie w opisie. Możecie też zostawić lajka i subika, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Dobra, więc już mamy ustawionego Simple Edit, jak możecie zobaczyć. Jakoś tak to się robi. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. O. Pa, jaki chłop jestem pro. A nie. Żeby też nie było nam za łatwo, polecimy sobie na Mega City. Mam nadzieję, że od razu się nie wywalę. Ale pewnie się wywalę. I moim celem będzie zrobienie przynajmniej top 5. Bo z Simple Editem, chłopie, jak dla mnie się nie da grać, naprawdę, to jest takie dziwne. Dobra, bierz mi tą broń i ładuj tego. Ja tam mam takiego aima mam dobrego. Dobra, przynajmniej go zabiłem. O kurde! A, ej ty, ej, ej. Ej, tak! Lecisz! Dostałeś 10 HP. Ale ja, chłopie, nie mam broni. Aha, bo to jest Simple Edit jakiś. No na dół! Jezu. No, zaraz znajdzie mnie. Elo! Aha, i się wytopiłem. Chłopie, ty widzisz mój ping? 36 pingu. 7, 41, 43, 41, 40. Ja wtedy naprawdę, chłopie, nie rozumiem ludzi, którzy mają, nie wiem, po 15-10 pingu i mówią, że są lagi. Przecież to trzeba być jakimś, chłopie, nie wiem, niedoleczonym. To jakaś broń tu się zrespi na tym dachu? Siema. O kurde. Leżysz? Leży jeden squiddy. Si tu. No tu. I to jest chłop. Tu jest chłop. Dokładnie. Bardzo ładnie trafiłem. Do góry. Gdzie ty lecisz? Gdzie ty uciekasz? Bratku, tu nie ma gdzie uciec. Nie rozumiem. Przed kim ty uciekasz? No, spadłem. Dobra, ja na tego chłopa z pociągu skaczę. Czekaj, patrz. Idealnie na główkę.
Bye bye. Baju, baju. I chyba chłop jest mi na plecach. Ktoś jest na plecach moich? Tu mi się zdawało. Ty! To jest chłop. Nie wierzę. Doniczka to chłop. O kurde. Na tym Simple Edicie to ja, chłopie, kompletnie nie umiem grać, naprawdę. Próbowałem coś zedytować, ale nie dało się. Glutek, spadaj z drogi. O kurde. O, no i się nic nie stało, super. A ja myślałem, że będzie takie boom. Ale nie było. Ja. Ale to tak lekko. Może troszkę bardziej niż lekko. Chłop! W końcu! Leży. O mój Boże. Face mongrel. Jak ja to zrobiłem? O, glutek się ma. Co tam? Stary, czekaj. O. Dalej. O, siema. Co to jest za spotkanie? Head to head. No ty sobie żartujesz. No nie wiem, ty masz medalion i tak uciekasz. Masz medalion i się zachowujesz jak, nie wiem, pięciolatek. No rozwal, rozwal mi to. Jak ja mu nic nie dałem? Dałem 30. Nic mu nie dałem. Nie wiem, jak ja grać mam z tym simple editem. To jest jakiś pro player, chłopie. O kurde, no nie wiem. Jak on mnie widział? Nie wiem. Skąd on mógł wiedzieć, chłopie, że ja tu akurat się tepnąłem? Mega. Dobra, tym razem sobie polecimy na ciopą. O, ciopę. Żeby nie musieć budować. Taki jest plan. Ja nie musieć budować i ja wygrywać.
Leży skibidi. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ty sobie żartujesz ze mnie. Dobra, dzięki za popciąg. Czy jakoś tak. Nie, ciopąg. O, ciopąg. To jest ciopąg, a nie popciąg żaden. Ty, bo tu jakieś szybcy i wściekli. Szybcy i wściekli, kurde, nie wiem. Trzeba go rozgromić tam. <laughs> Dobra. Mnie tu nie ma. Ale sobie słodko niszczy. Proszę, niech to się uda. Wróć tu, wróć tu. Siema! O kurde. Ja mam preedita. A i tak leżysz. No ale moja sztuczka się nie udała, kurde. Od pleców wejść. I mu jumpscare'a zrobić. No i nie udało się niestety. He? Ło! Czemu nie ma dźwięku jak strzelam, to nie wiem. Typek. Siema. Gdzie on poleciał teraz? Gdzie on mógł polecieć? Nie wiem. Gdzie on mógł polecieć? A gdzieś tam. Pod most? Tam, gdzie jego miejsce? Dzień dobry. Ty! Zbysiu! Kilofa, kilofa! Zbysiu! Kilof! Co tu się stało, że kilof? Zbysiu! Co to miało być? Nieładnie. No, no, no. Przejmuje ktoś pociąg. Ktoś jest na pociągu. Nie. Czemu ja nie mogę powiedzieć ciopąg? To jest ciopąg, nie popciąg, nie pociąg, tylko ciopąg. Jestem jakiś inny. Dobra, i na głowę, na głowę mu. Gdzie ty? Gdzie ty? Aha, chcesz mi powiedzieć, że ktoś sobie przejął i poszedł. To nieźle. I tak daleko? Unik? No i dawaj mi. Jak shotgun, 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 shotgun. No może być. Taki se. Jakiś ludek.
Ło! Ale ci zrobiłem. Jezu. I to jeszcze na simple edicie. Ja pierdzielę. O, kolejny. Ło! Czemu nie... Chłopie, czemu ja nie słyszę, jak strzelam? Uuu, ale dostał. Ale wyrwał. Z jakiegoś filmu, nie wiem, Goku. Chyba znowu na pociąg idę. Albo nie. O kurde. Ty jesteś mocny gracz. Ty, a ty mi się dasz uleczyć? Ty jesteś mocny. Mocny, mocny gracz. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. To jest ten cały Sigma boy? Nie. O kurde. Ciopąg, dziękuję ci. Nie wierzę. Ciopąg skolapsował nas i chłopie go zabił. Ja pierdzielę, nie. Jezu, ja to chłopie muszę dać do jakiegoś klipa roku. Pociąg go zabił. Nie wierzę. Ty masz jakieś chłopie duchy. O, ty, on też ma chyba simple edita, wiesz? On chyba robi to samo co ja, szczerze. Ło! Tylko ja mu daję damage, a on mi nie. O kurde. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma.
Tak? Nie.
Tam ktoś jest. A tu... Tu czasami go nie ma? Przecież on tu i siedzi, ej. Leży. Jezu. Brat pomyśli, że jestem cheaterem. Tak przez drzewo go chłopie zrobiłem. Przecież on mnie już reportuje na stówę. Ale ładnie, ładnie go zabiłem. Uhuhu. No, ale tak beze mnie się bić? To mi się nie wydaje, że takie coś jest dopuszczalne. Jezu, nie umiem. Leżysz? Malina. Malina, Kalina, Malina.
Leżysz kolejny. Jezu, ja taką dominację robię. Taką genetyczną dominację, chłopie, z jakimś simple editem. Przecież to jest takie dobre. Znaczy nie simple edit. Ja jestem dobry. Ty, ogólnie chciałem zrobić napis ewant12, ale coś mi nie wyszło. I już nie mam maców zbytnio, więc no nie udało mi się. Ale udało mi się zrobić to 5. Tyle wiem. Teraz się skapnąłem dopiero. White. Buduj, buduj, ziomuś, bo ty zginiesz. To jest chyba bot. No chyba to był bot. Dobra, jeszcze trzeba poszczelać. Trzeba oznajmić, że ja tu jestem. <gasps> Patrz, wziął medalion chłop. Wziął chłop medalion. Się tak przestraszyłem, obsrałem się. Ej, co? Ej, dobra, ja bym mu darował wina, tak szczerze. Niech sobie pożyje dłużej. Niech sobie chłop dłużej pożyje. Co to jest? Ty sobie żartujesz ze mnie. Ty sobie ze mnie żartujesz, chłopie, że ktoś kupuje NPC-ty. No w krzaku siedzi. Patrz, tam siedzi. O kurde, o kurde, ale dostałem. Jezu, ale dostałem mocno. On też? Dobra, leży, leży. O kurde, skrada się drugi. On chyba też a nie, co on robi? Ale ty, chłopie, dostałeś. Czemu ty na aima grasz? O, idealnie, ryba i ryba. Teleportuj, teleportuj. Teleportuj. Zatańczę mu. Simple edit. O, dostał. O, kill off. No i dobra, skillofowałem go. O, jeszcze mi się Windows odpalił. Kill off, kill off, byczku, kill off. To co, widzowie, udało nam się, chłopie, taka dominacja. Doszczętna dominacja. Chyba dwa razy kogoś skillofowałem w ogóle, co jest śmieszne. Chłopie, zrobić wina na Simple Edicie to jest naprawdę coś ciężkiego, ale dla mnie nic nie ma ciężkiego.
Ja tylko przypomnę na koniec, żebyście wbili na mojego Discorda, linka macie w opisie, żebyście zostawili lajkacza i subika. No i co, dziękuję za ten świetny odcinek. No i do zobaczenia.
Fishy on me, fishy on me. I don't want the place, but the fishy on me. Got a lot to be, but I'll slap your knee. Fishy to be, but I don't know ye. Fishy on me, it's a fishy to be.